Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani. I przyszła paczka z Temu. Druga. Bo tam przyszły dwie rzeczy. I patrzcie, jaka przyszła. Nie wiem, czy to tak było. Czy ktoś rozwalił i, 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 i pokleił.
No nie, rozwalona była.
Ale tak mogło być. Dobra, zobaczymy, czy coś, czy coś brakuje, czy nie. Ale to ewidentnie coś się tutaj, coś się tutaj z paczką działo.
Mhm.
Także patrzymy, czy wszystko jest, co żeśmy zamówili. O. Tylko i tak musimy chyba jeszcze wydrukować, co? Co ile kosztowało.
No, paczka sprawdzona, wszystko jest.
Sprawdzili. Te dwie kurteczki to są dla psów.
Mhm.
Tylko że nie dla naszego, tylko my żeśmy zamówili dla y, Ani, to znaczy dla tej pani, która strzyże naszą Maję. Zobaczymy, jak jedna wygląda. To jest ta największa. siedem razy X L. To jest dla takiego, słuchajcie, dużego psa. Do, do Dobermana. Dla psa, nie dla suczki. Duża, co nie?
No, fajne.
Także duża, duża kurteczka dla dużego psa. Podejrzewam, że dla Labradora też by mogła być.
Mhm.
Ale zawsze ja uważam, że lepiej kupić troszkę większą, bo z większej zawsze coś tam można w krawcowej przerobić, bo jak kupicie za, za małą, to już nie zrobicie nic. To jest trudniej po prostu zrobić. Także ta jest taka niebieska.
Tamta jest taka sama, tylko inny kolor.
Tak, i nie, mniejsza jest.
No mniejszy rozmiar.
O jeden rozmiar mniejsza. Także jutro chyba pojedziemy do, do Ani i zawieziemy jej. To jest dla jej suczki. Dober różowa.
Różowa.
A to jest dla pieska. Dobra. Tak. I teraz pokażemy Wam nasze zakupy, co my żeśmy kupili. A mówiłem, ile te kurteczki kosztują? czterdzieści sześć, prawie czterdzieści siedem złotych jedna. Także uważam, że to dobra cena za czterdzieści siedem złotych.
Mhm.
Tutaj kupiłeś sobie... Zaraz. A, dobra, po jednej stronie jest tylko. Szukam, gdzie to jest. Tu jest siatka wędkarska, to jest to?
Mhm.
Tak, za dwadzieścia złotych.
A my to złożymy, później złożymy.
A dlaczego? Przecież to powinno się właśnie składać szybko. O.
Ale ekstra. Za sznurek złap.
Dobra. Aha, tak, dobra.
O.
Patrzcie, to jest tak. I tutaj na żywca, na ryby. Tu mają rybki małe wchodzić. O.
Tam jest do karmienia. Tam się karmę wsypuje.
Tak. Nie, tu też jest dziura.
No ale to już zawiązuje się na dole. I można wsypać karmę.
Aha. No i to na żywca jest coś takiego. dwadzieścia złotych. Ja tam się na tym nie znam.
Tu już żywiec przyszedł, o.
Tak.
Przyszła.
A ile to by cię tak kosztowało u nas?
pięćdziesiąt.
A ty dałeś dwadzieścia złotych za to. Wiem, ko- kobiet to na pewno nie interesuje na naszym kanale.
dwadzieścia? Jak to nie? Na pewno są zainteresowane.
No pewnie, że nie. Tak, tak, już są zainteresowane.
Dobra.
To. Następne ty zamówiłeś, ja nawet o tym nie wiedziałam, prawdę mówiąc, nie widziałam tego. Wziąłeś do, na górze, do kiełkowania y, jakichś nasion.
Na górze następny. Nasion.
Y, to kosztowało trzynaście złotych i tu jest sto sztuk takich malutkich tych.
sto. sto nasionek można posadzić, one w tym rosną.
Tak, także no zobaczymy.
Bo to jest specjalne i to jest podłoże z czymś tam.
Zobaczymy, kochani, zobaczymy, co kupiłeś. I to kosztowało trzynaście złotych.
Ko- kupę pieniędzy.
Tak. Następne to ja kupiłam. Ja to kupiłam, słuchajcie, na działkę. E, takie, żeby można było za-, zakryć jedzenie. Ja tam mam dwa na działce, ale to zawsze e, tego nigdy nie za dużo. I to kosztowało siedem złotych i sześćdziesiąt groszy.
O, też na sznureczku, widzisz? Za sznurek łap.
Tak. O.
O.
I widzicie, jak kiełbasę robi się na grilla czy coś i później się wyciąga, to żeby to postawić, tu talerz i żeby po prostu muchy nie siadały.
No, też fajnie zrobione, na sznureczek, tak jak tamto.
Mhm.
Wyciągasz sznureczek i...
Tak. Żeby muchy nie siadały na jedzenie. Muchy, osy, które z chęcią też przylatują. O, dobra, to następny, słuchajcie.
No, to hit sezonu będzie teraz.
Hit sezonu teraz. To kosztowało tutaj dwadzieścia, niecałe dwadzieścia dwa złote. Mówiliście, że dla Bartusia nie ma nic. To nie dla ciebie. Ty dostałeś ostatnio. Patrzcie. To jest... Czekaj, Maja. To jest dla Bartusia
Piżamka taka.
piżamka. Takie futerko, żeby mu było ciepło. Tu na nóżki z tyłu.
No.
Tu ma na główkę.
To nie dla ciebie. I tu na nóżki. Jak go, jak go ubierzemy, to wam oczywiście pokażemy.
Ty idź tu wsuwaj. Masz dobre.
Masz tam kurczaczka ugotowanego. No zobacz, no co, no. No przecież to nie dla ciebie, no. Patrzcie, patrzcie. To nie dla ciebie.
Ale jak szarpie.
Ty, to nie dla... Wypluj to.
To Bartusia.
To dla Bartusia jest.
<laughs> Jakie zło. Co, dzisiaj weźmiesz gofra, czy nie?
Masz tu. I idź stąd.
Aha.
Zaraz jej coś tam dam do tego, to nam pozwoli pokazać te zakupy. Także to pokażemy wam na sam koniec, jak Bartuś będzie w tym wyglądał. To kupiłeś jakieś plasterki. Po ile są te plasterki?
Nie wiem.
Jedną ręką możesz od razu szukać cen.
Nie mogę.
Bo tak to, to będziemy trzy dni pokazywać.
No to co?
Tu. siedem pięćdziesiąt.
czterdzieści sztuk.
Kurde.
Jeszcze w woreczku strunowym.
Tak, wo, oni woreczków, woreczków mają jak... To są plastry takie, o.
Różne, różniaste.
Różne. I te plastry też pójdą na otarcia, na nieotarcia, one też pójdą na działkę.
A to jest dużo więcej.
Co dużo więcej.
czterdzieści sztuk? Tu jest dużo więcej.
Tak. Nie. Nie, nie, nie. To nie będzie dużo więcej. Będzie czterdzieści sztuk. Dobra. Także to. No i a powiem Ci, że nawet dobrze, że w tym jest na, na, na działce. Powiesi się i, i będzie, bo tam zazwyczaj albo coś Ci obetrze, albo z tymi narzędziami sobie coś zrobisz i o, powiesi się na działce i za siedem złotych niech będzie.
Mhm.
Następne, słuchajcie, to są okulary za osiem złotych i trzydzieści dwa grosze. Ty sobie kupiłeś okulary na, na ryby.
Na ryby.
To są jakie te okulary?
Polaryzacyjne.
Właśnie. Że niby lepiej się widzi pod, pod wodą.
Dużo lepiej się widzi.
Nie, ja, ja tych bzyków nie założę.
Zakładaj.
Nie licz nawet na to, że ja te bzdy, bzyki, bzyki założę.
<laughs> No, a tancerka? Tancerce naszej? Nie?
Nie, tancerka nie chce bzyków.
Tada!
Dobra, sam.
Dobra. Także tu oku.
Patrzyłem na zegarek ten elektroniczny. Wszystkie kolory było widać.
No.
Niebieskie, czerwone, porozdzielane, no.
Tak? Ale to są na ryby, to nie są...
To są specjalne na spinning, jak się idzie.
Żeby pod wodą było widać.
Czy nawet wszystko widać, co w wodzie żyje, tam do dna prawie.
Dobra, czekaj, to i tak tutaj damy.
No, bo to trzeba wynieść będzie.
Tak, do garażu. Yy,
Tu są następne.
tu są. Za siedemnaście złotych pięćdziesiąt groszy kupiłeś sobie drugie szelki, bo z tamtych jesteś zadowolony. Ale żeby nie przepinać cały czas ze spodni do spodni, to kupiłeś sobie drugie szelki. Bo, o, no wiadomo, tutaj są na te o takie.
Maja! Mhm.
O. Dwie z przodu, dwie z tyłu.
Nawet ładnie wyglądają.
Tak. Idę, Artek, musimy przerwać, bo muszę dać jej coś jeść, bo nie da nam nakręcić dalej. Szelki odkładamy. Majcia dostała swój gryzak taki duży. Będzie trochę spokoju. To kobiet też nie interesuje. Kupiłeś sobie cztery spławiki. Te spławiki kosztowały szesnaście złotych i pięćdziesiąt groszy. Takie o cztery. W sklepie normalnie byś kupił za to jeden.
Jeden, może dwa, może półtora, o.
Półtora. Następne kupiłeś te kadzidełka y, za siedem złotych i sześćdziesiąt groszy.
Kadzidełka.
I tych kadzidełek jest sześćdziesiąt sztuk. Tu są różne y, zapachy. Kadzidełka, chociaż ja tak, no, ja tak nie za bardzo lubię, bo y, ten, tylko latem, bo zimą to za bardzo ten.
Sześć groszy jedno. No nie, zimą nie.
Twoje sztuczne robaki na ryby. Sztuczne robaki kosztowały sześć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Różnokolorowe. Następne to, o patrz, wysypało się.
Wylatało.
Twoje takie te do wędek.
Do wędek.
To, to znaczy to jest do wędek, ale też może na przykład posłużyć w domu do zapięcia na przykład kilku.
Kabli, no i to jest fajnie zrobione.
Tu pokazujesz? Widać, co ja pokazuję?
Nie.
No to patrz. O, widzicie, możecie na przykład sobie...
To w dziurkę trzeba najpierw sadzić.
O. Tak? Nie, nie tak. W drugą stronę jakoś. W drugą stronę, tak, o.
No.
I na przykład macie kable, kilka kabli. O, i można sobie spiąć wszystko razem.
Spiąć.
Także to jest do wszystkiego się na, na rzepy takie do spinania i to kosztowało
Tu są.
siedem złotych dwanaście groszy, dziesięć, nie, tak, dziesięć sztuk.
Mm.
No, dziesięć sztuk.
I fajnie wykonane nawet.
Tak.
Dobra, czekaj, to gdzieś tu odłożę. Zanim to... To jest, no nie będę pokazywać, słuchajcie, to jest twoje na ryby. Nie wiem, do czego to służy.
Żeby zablokować spławik.
Tak. Artek, pań to na pewno nie interesuje. Nie wiem, to jest to?
Same panie nie oglądają.
To.
To.
To. trzynaście złotych i czterdzieści cztery grosze za dziewięćdziesiąt sztuk. Jak ogląda to jakiś pan wędkarz, to niech da znać.
No.
Niech napisze komentarz.
dziewięćdziesiąt sztuk.
Następne takie, to też do wędek twoje.
Mhm.
To kosztowało trzy złote siedemdziesiąt groszy i nie wiem ile, trzy sztuki.
No.
Takie coś. Dobra. Szczoteczki do końcówki do szczoteczek do zębów. Cztery sztuki, one kosztowały sześć złotych i sześćdziesiąt sześć groszy. Do tych takich bzzz, no tak, takiej o szczoteczki. Także to. Kupiłeś ty sobie, słuchajcie, sztuczną kukurydzę. W razie W, jak zabraknie, będzie na święta.
Mhm.
Yy, to, jest, to, to się nazywa fałszywe ziarna kukurydzy.
pięćdziesiąt sztuk.
pięćdziesiąt sztuk i to kosztuje cztery złote i sześćdziesiąt groszy.
cztery sześćdziesiąt.
Ale wygląda jak prawdziwa. Nie będzie, tylko jeszcze będzie też coś tam dla mnie. Takie jakieś te, takie, tak, twarde coś.
Ciężarki czarne, ołowiane, przelotowe.
Ciężkie to jest i twarde.
I dużo tego jest.
I dużo tego jest. I to kosztowało tutaj piętnaście złotych i czternaście groszy.
To to. sześćdziesiąt sztuk.
Tak. Takie jakieś ciężareczki małe. Następne. Następne ciężarki.
To są do czeburaszki.
To zaraz napiszą, że ty sobie nakupywałeś, a ja sobie nic.
Tak, tylko po jakiej, w jakiej cenie ja kupowałem.
osiem złotych i dziewięćdziesiąt siedem groszy.
No.
No wiesz, tu, tu osiem złotych, tam osiem złotych i się nazbiera. Hehe.
O, to trzeba zobaczyć.
Jedno zamówiliśmy w Ikei, ale z Ikei paczka jeszcze idzie.
Mhm.
I w Ikei tylko było jedno, bo drugie zamówiliśmy, to okazuje się, że nie ma.
Nie ma.
Także zobaczymy, które jest lepsze. Ale duże dziury ma.
Mhm.
Taki, no nie wiem, czy to długo wytrzyma. No zobaczymy, taki troszkę, troszkę taki nie za bardzo. dziesięć złotych i piętnaście groszy. Porównamy go z tym, co przyjdzie z Ikei za piętnaście złotych.
Mhm.
Zobaczymy. Bo już nie mam, nie miałam nic do... Takie inne mam urządzenie do czosnku. Ale one kroi tylko w kosteczkę.
Kupiłeś sobie żyłkę wędkarską.
Fluorokarbon sto dwadzieścia metrów.
pięć złotych dziewiętnaście groszy.
pięć złotych. Fluorokarbon.
No takie, no, takie coś.
A, to trzeba rozciąć.
Nożyce do, nożyce do kuchni Becia sobie wzięła.
No się przeciąć, nie rozedrzesz.
Nożyce do kuchni. To nie jest sponsorowane, nie ma kodu, bo my żeśmy za to zapłacili. Bo będą na pewno takie jakieś komentarze. Nie, my żeśmy za to zapłacili. Ty, nawet fajnie wygląda. Ile te nożyce kosztowały?
Wszystkie pieniądze. Tu, tu nie, to jeszcze nie to.
Nie, to nie jest to. Tutaj.
To.
dwadzieścia siedem złotych i siedemdziesiąt dwa grosze. Ze stali nierdzewnej. Tutaj mają takie zabezpieczone.
Blokadę, no.
O, to chodzi do kurczaka.
Nawet takie masywne.
No. Nawet tak.
No, fest.
Powiem wam, że mogą być fajne. Tu tak jakby do skrobania. Mogą być fajne te nożycze. Dobra. Takie, takie widać, że, że, że nie są aż takie tego, szajsowate. Dobra. Także takie nożyczki wzięłam. I teraz znowu patrzcie, co Becia sobie wzięła. Za pięć złotych i siedemdziesiąt groszy. Drogie panie, to jest po to, żebym mogła się wyspać, jak będzie mi słońce, mnie będzie słońce razić. Cicho. To na dół, na dół. Cicho. Dobra, możesz pokazać. To tak wygląda. Widać?
Widać.
Jak wyglądam?
Super.
Jak przez okno. <laughs>
Jeszcze kapelusik.
Jeszcze kapelusik. Dobre jest, na moją głowę jest dobro, chociaż ja nie mam. Były różne kolory, wzięłam. Patrzcie, już przyszła.
Już zjadła.
Już zjadła i przyszła. Majka, dzisiaj będziemy pokazywać Bartusia.
Nie, bo on śpi.
Zaraz. Nie no, bo później trzeba go nagrać, trzeba go ubrać w ten.
A no.
Kubraczek. Wzięliśmy jeszcze do... Patrzcie, jak zapomniałem.
A po co ty to rozdzierasz? No, no tego.
No a jak mam to nie rozdzierać? Do dziadek do orzechów. Bo nas jest trochę tego.
Nasz nie łapie laskowych.
Tak, nie łapie laskowych orzechów. Niecałe dwadzieścia złotych.
A masz tu laskowego jakiegoś? Nie.
Nie.
O, taki dziadek do orzechów. No, zobaczymy, może to wytrzyma. Tak, i do tego jest duba.
Dubaczka do orzechów.
<laughs> No nie wiem, jak to się nazywa, a ty wymyśliłeś, że to jest dłubaczka. Dłubaczka do orzechów. Takie, takie coś to powiem Ci, że ja tutaj w szufladzie będę miała, bo czasami może się przydać. Słuchajcie, z czymś takim. Widać?
Mhm.
O, właśnie, żeby coś zahaczyć i wydłubać. Z dłubaczką do orzechów. Dobra. Tak. Następne sobie zamówiłam. To już jest kosmetyk za kolor brokatowy za cztery złote siedemdziesiąt siedem groszy. To jest do oczów. Liner do oczów. Yy, patrzyłam, bo już wcześniej patrzyłam. Słuchajcie, bo to przyszła pierwsza paczka. Zaraz Wam pokażę. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie.
No coś widać.
Ładnie się błyszczy i po jakimś czasie yy, bierze i ten, jak to się nazywa? Wyschnie i nie, już tego nie, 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 nie da rady palcem rozetrzeć, także trzeba później na mokro myć. Także fajny. To jest do eyeliner ten. Następną za cztery złote trzydzieści groszy kredkę do oczów. Czekaj. Były różne kolory. Oczywiście tego eyelinera też były różne kolory. Chyba z dziesięć różnych do wyboru. Kredka do... Czekaj, ta jest. Tej jeszcze nie próbowałam. Ona jest... Tak, zobaczymy. Jest za tego. O. Dobra, kurde, patrz jak się naelektryzowało. Zobaczymy. Bardzo, bardzo delikatny kolor, ale ja taki chcę, chciałam. To jest taki, e, jak wam powiedzieć, e, bardzo jasna kawa z mlekiem albo taki kolor e, cielisty, e, błyszczący się. Czekaj. Fajnie się, fajnie się rozma-, fajnie się rozmazuje, także na powiece można go taki błysk tylko zrobić sobie. To jest fajne, bo ja nie lubię takich bardzo mocnych tych. O, tu jeszcze zapomnie, zapo-, zapodziały się twoje wędkarskie.
Krętliki. Tu są na wierzchu.
Jak... Gdzie?
No tu.
Gdzie? Tu?
No tu.
Aha, pięć złotych trzydzieści siedem groszy za trzydzieści sztuk.
Mhm. Do przyponów.
Tak. I tu jest ostatnia rzecz, to jest moja. A to jest, już wam mówię, Błyszczyk wpły-, wpłynie do ust za pięć złotych i pięćdziesiąt sześć groszy. Mam tyle, już to już tutaj sobie tyle nakupywałam, że mi wystarczy na, na dwa lata. Nie, żartuję, na dwa lata nie, bo ja to, to zaraz... Czekajcie, dobra. I to jest błyszczyk do ust. Ale się błyszczy. Nie wiem, czy to widać. Tu jest ten stary, co pomalowałam, a tu ten nowy. Ale błyszczy się naprawdę. Będę się błyszczeć jak psu jajca.
Nie będzie kapać?
Ładnie pachnie. Zobacz, jak ładnie pachnie.
No.
Truskawkowo. Czy co będzie kapać?
No.
Nie no, błyszczyk do ust musi być, Artek, taki, wiesz, taki, żeby e, ten...
No ale bo trzymałeś do góry nogami, czy stamtąd by nie wyciekło?
A nie wiem.
Hmm.
Ale ładne. Naprawdę ładne. I także y, i ten, i ten mi się podoba. I to by było na tyle.
I to by było na tyle.
Tylko chyba musicie jeszcze poczekać, to dogramy chyba Bartusia w tym, jak wstanie. I patrzcie.
Mała dogrywka.
Mała dogrywka. Bartuś jest jednak, niby on taki mały, ale to jednak jest na niego, naszym zdaniem, za, za małe, co nie? Tutaj w ogóle jest za małe.
Mhm.
Także to jest niestety tu pod paszkami czuję, że są, powinien mieć troszkę luźniej. Tak to fajne, co nie? By było, tylko żeby było jednak troszkę, troszkę większe. No tutaj, o widzisz, to jest wszystko za, za małe.
Mhm.
Także chyba zamówimy, następnym razem jak będziemy zamawiać, zamówimy troszkę e, większe na Bartusia.
Mhm. No.
A, i ten, ja pokazywałam, nie patrzcie na to, że mam czerwoną buzię, bo ja dzisiaj byłam u tego, u kosmetyczki. I robiłam jakieś tam takie różne te czyszczenie twarzy, coś tam.
No, patrzcie, jak leży chłopczyk.
I nie podoba mu się.
Mhm.
No bo tu widzisz, to jest za małe, o.
No, nóżki nie wyciągnie.
Tak, nóżki nie na nie, nie da rady.
Rozmiar większy trzeba.
Tak, rozmiar trzeba większy wziąć. O.
Bo jemu będzie cieplutko wtedy, nie?
Tak, tu, tak, to jest fajne, tylko że niestety trzeba rozmiar albo na dwa rozmiary większe wziąć. Nie, ja uważam, że dwa.
Rozmiar, tak. Mhm.
Widzisz, zobacz, patrz. Patrz, jaki on jest tu długi, a to gdzieś tutaj się już dwa rozmiary większe.
Mhm. Mhm. Dwa. Bo on jest strasznie długi. A pokaż jego palce, jakie on ma.
Nasz kot. Patrzcie, no o, o, o. On ma wielkie palce.
Długie, niewielkie.
Bardzo długie. O.
Hmm. Bartuś, trudno, fajnie by było, bo on już mruczy. Ale to jest...
No, ale za małe, musimy ci kupić większe.
Wiesz co, takie krótkie? Nie, nie, bo to jest tu za małe dla niego.
Mhm.
Za malutkie, no niestety. Damy do kociarni.
No.
Może dla jakiegoś kotka będzie.
Małego jakiegoś, małe, tam leczą koty, to może jakiś trzeba ubrać i...
Tak, może jakiś, tak, może jakiś mały będzie, że trzeba będzie go ubrać.
Czy po operacji, czy co i...
Nie, bo nieraz są takie malutkie kotki, którym na przykład jest zimno.
Mhm.
No to się ubierze. Dobra, rozbieram.
Dobra, a tu o, Fruzia, tu ma wielkie kółko, ale nie, trzeba leżeć tu.
O, dobra, rozebrałam.
Także teraz to już się zżegnamy z wami. Pamiętajcie łapce w górę.
Patrzcie, także to jest za malutkie.
Mhm.
Oddamy do kociarni, bo szkoda, przecież nie, nie, nie wyrzucimy. A jemu kupimy dwa rozmiary większe. A to czekaj, jaki to był w ogóle rozmiar? Jest tutaj gdzieś?
No przecież tam jest napisane na zamówieniu.
No tak, na zamówienie, ale widzisz, tu nie ma rozmiaru i ktoś mógł włożyć jaki chciał.
Mhm.
I wcale może to nawet nie być ten rozmiar.
Dobra, żegnamy się.
Dobra, żegnamy się.
Pamiętajcie łapce w górę, subskrypcji.
Bo tu nie ma... A nie, M K.
No i dzwoneczku, to nic was nie ominie. Także do zobaczenia.
Do zobaczenia, papa. Pa.
Pa, pa.